Że opening zrobić spokojny jakiś i wjechać.
Teraz w kampie w kinie na start.
No właśnie on się tutaj przykampił po prostu i se poczekał.
Kampię się w kinie. Rozjadą się chłopaki.
Bo tutaj i tak nie dasz rady jakiegoś openingu zrobić, co ma sens.
No.
No tak, tak.
I tak nie dasz takiego klipa. Ale jesteśmy grzybiarzami. <laughs> Zobaczmy, czy coś w oknie stoi. Nie no, stoi grzyb, nie?
Co on tak?
Bo się zero w ogóle, co on robi?
2, 2, 6, 0. Aha. Może to coś pikniemy?
Czekamy, czekamy.
Czekamy twardo. Zaraz się dlatego Centuriona znudzi, nie?
Patrz, co TVP robi.
Bo już
Ej, bez kitu.
Spoko mnie.
szczerze, ja bym na 0-0 jechał.
Co ten TVP zrobił?
Także się... Może się ten obróci do mnie.
No, a to oni będą jechać w sumie. No i tu przez tą wnękę mierzyć można.
Oni będą jechać, wiecie?
No i bo tu ktoś piknie pewnie.
No.
Heavy.
Ej, wyjeżdżamy po Udaso?
Dobra.
Dawajcie.
T62 jest od naszej strony.
Chodź, chodź.
Ale dobra, jebać go. O kurczę, trochę ich tu jest. 260?
Ej, sklipujmy ich i ucieknijmy im na plecy.
Jedziemy na... Tak, tak. Trzeba tak zrobić. Oj, sorry.
Daj mi ten.
Ja to ginę chyba. Cały fokus zostałem.
Dobra, ja ucieknę na trzy.
Ale goście jak pojechali całym teamem, czyli to jest niemożliwe.
Ty! Ale jakim chujem ich się tutaj nagle tyle narespiło?
Leo wam jedzie na plecki. No
To jest niesamowite.
Halo.
właśnie, ja nie wiem, to jest spawner mobów jakiś chyba, czy coś takiego.
Pierwszy raz coś takiego widzę.
Ta.
No pierwszy raz coś takiego widzę.
Ile przegraliście?
Dwie.
Dwie.
Nie było.
Dwie na 19? 18?
No, jakoś tak.
3.
Kiedyś zrobię challenge, żeby po prostu win streak zrobić jak największy.
A ludzie narzekają, że nie mogą wygrać i mają niskie win ratio.
Planek, ty tam wygrasz?
To jest close ogólnie też.
Ta.
Ja zielonym bym się zajął ogólnie.
Ale to City jeszcze
City tak chwilę po zipie pewnie, no.
obite jest. Obite jest, no. A trójka jest, no dwie pechy, Pudziak w klipie.
A ten baczer ma tak działko dobre aktualnie.
Jak znowu temu frajerowi we mnie nie rolnie, to może to wygram też.
Rolnie jak chuj.
Koncept jedzie.
O.
O.
Oj, oj, oj.
Poprzednie mu polosowało, to wtedy nie.
<laughs>
Dostałeś.
No i na stunie to chuja obkręcę, nie?
Przez tego stana nie mogłeś, że tak powiem, okrętem wykręcić, nie?
Obklęta, wyklęta, zaklęta.
Ta.
Dobra, koncept zdusi tego kolega.
Ja Artem i 140 się zajmę, to może winek będzie.
Powinno być win, no. Jak koncept da teraz. No nie dał. <laughs> Ja nie gadam już, ja nie gadam.
Żyjesz. Po co gadasz?
On to przepieprzy, on się teraz odbija.
On nie da, pa, jak już widzę z prawego daje.
Akurat by takie
Dobra.
Nie, nie.
sklece się może dingnąć z UDS-em. Dobra, dobra.
Ale to jest czaisz, że z prawego dał? <laughs>
Prawy był grany?
No.
Tak, prawy był w sklejce grany.
Nieźle.
Kłoda, kurwa, jak Piotrek z
Dobra,
Kłoda, tak.
prawego załączył.
Kłoda Holi Piotra.
zwycięstwo.
A akurat UDS-a to w sklejce nawet taki medens, co ma mało peny, to powie, że penujesz i tyle. Lol. Gdzie ja w sumie zawsze UDS-a miałem za czołg, który ma zajebisty pancerz wieży, nie? To w sklejce jesteś wyżej i go walisz tam na dziurę.
No.
Dobra. Wytargane.
Fajnie.
Wytargany Ensk został.
Tak się zrespili nagle.
Tak, ja tak mówię, kurczę, no jakby było ich kilku, ale cały team, nie?
Ale chłopie, ich tu było z 12 w tym mieście chyba, no.
Cały team, tak. No poza Artą, T62 na torach i kimś jeszcze, wszyscy byli. Ale wiem, że muszę turbo wpierdolić zamiast tego kółka.
K9 1 5K przed buffem robili, no nie wiem, kto 5K ten zrobił.
Stanok tak chyba tak miał. To...
Chyba na EU4.
Nie, akurat on legit, ale...
No.
Nie, nie, ale ja nie mówię, że Stanox, tylko mówię do tego, co Arty Hunter napisał, że robili 5K. To ja mówię, że
Na EU to miał Piotrix największe średniej to było 4,5K XD.
Na K97.
No i bo Piotrix to robił w 2000, nie wiem, 19 roku chyba.
No, coś
O.
O, to VP.
takiego. A co robi ten TVP?
No to Sanok też, tak dopiero jak wesz przed tym.
105 się puściła.
O.
<laughs> Ale zabił.
No i dwa fragi szybkie.
<laughs> No i co? I masz 2-0 już.
No i zajętą kalinię całą, nie?
Ej, jest Polak na rampie.
Czyli można, TPK jeszcze w plecy można.
Strzelił.
Tak, ja overpikuję jak mamucik.
Co ty za słów w ogóle używasz?
Nie no, zaraz się pożegam CZ, nie? Ej, dałem mu
<laughs>
widać, że mod na pewnym kanale.
właśnie 0 na 3, no.
Dobra, ja na KD.
Jaga KD, no.
Nie, jak się dorwę w tej ławce, to tam po czapie za taką gadkę dostaniesz, nie?
<laughs> Specjalnie podkrabić się, podkrabić.
Nie, no dobra, ty masz taki przeżarty łeb monsterem.
Dobrze, że nie podmamucić.
Ja do snu oglądam, rozumiesz?
<laughs>
<laughs> Lepszy sen.
Mamuty ci się śnią pewnie później po nocy.
Ta.
<laughs>
Każdy normalny liczy owce, jak chce zasnąć, CZ
Tak.
<laughs> Ja mam odliczę.
mamuty liczy przed snem.
Ojku.
No i daj jeden mamut, drugi mamut.
Ta.
<laughs>
Ojejku. Najgorzej.
Zbieram jagę. Strzeliła.
Zbieraj coś.
Jad nie polosowało 1000? Chyba nie ma nowych perków. No way.
Czyli jak ja dostaję od Jagi, to i tak zawsze 1200 temu czołgowi losowało.
<laughs> Bez kitu, akurat no. Każda Jaga mi zawsze takie tuby kleiła.
KD.
Ej, apeka miał.
Ty, HP jest na minus. <laughs>
No.
Właśnie podejrzane. A reload jeszcze 10.
Nie ładuję.
A to tak za 5 sekund oddupczy.
Ty, bo oni mają, te też mają dziki pluton jakiś, który też założyłem.
A oni bez kitu.
No, Isy i 277.
Ogólnie to reload i cofka na bazę po te isy, bo te isy są jakieś groźne.
Tak.
A wy się troszkę z HP rozlaliście, to może być problem akurat.
Oni robią
My to przegrać możemy. A musimy pokazać dominację genetyczną, nie? Że baczaty lepsze od isów.
lepszego plutonu, tak, lepszego plutonu, no.
Właśnie.
Oni jadą midem, oni mają fulla w ogóle, nie? Full HP mają, chłopaki.
Cześć, ja pierwszy.
Open duszą.
No, na górze to zbytnio raczej nie mieli oporu postawionego.
No, to prawda.
No, to będzie ciężka bitewka.
Ja kończę łuka. I się puszczę troszkę.
Ja mogę potem Kalinie pojechać, szczerze.
Jakbyś zebrał, ja mogę pojechać z tobą.
Potrzebowałbym z dwie pechy w tamtego zioma.
No to ja mam dwie tylko.
Dobra, to chodź.
Czy cofa? Nie wiem, co on robi.
Rino mu może da. Rino mu może da.
Ja mu dałem jedną.
Dobra. Ej, on jest pod siebie jak dzban teraz, więc git.
Dałem mu drugą. Dałem mu trzecią.
Super, super, super.
Dobra, to nie jest
Czwarty już nie dałem.
kolega, dobra.
A, G. No i się poczuł strasznie, bitwę przegrał ten ziomek.
Tak.
No.
No, z full HP się rozlał kolega.
Ja 2-7 może jeszcze. Jest coś w krzaku na naszym respie. Patrzaci właśnie. Nie skończyłem. Spotnę wam.
Ja ładuję.
O, a ja się na plecy wyjebałem. Na szczęście
No
O.
mnie postawią.
i cię zaraz podniesie, spokojnie.
<laughs> To jest tak idiotyczne, że
<laughs>
O kurczaczki.
postawię akurat.
No, Sebastianko, ty chcesz bardzo nam przegrać, co?
No.
No.
Na pozytywny koniec Plutonu.
<laughs>
No mi widzą szkoda, no.
Widzę, szkoda, że tylko dwa losowania mają.
Mhm.
Mhm.
Ja zostałem dawcą damage'a, że tak powiem.
Ej, on tym isem mnie nie widzi, stary, te.
On nie wie, on nie wie.
Co jest? Halo?
No zasnął.
A, ale spanko tam grane musiało być. Tragedia.
No jest kurwa... On był kurwa w transie.
Przysnął.
W takim transie musiał być. Zmarzł, jak to Franek mówi.
Kolega przysnął.
No to co, to lasi jeszcze, nie?
Tak, dawaj.
Trzeba przepierdolić na koniec, żeby nie było, że golda nie
Tak.
No, jakaś porażka na koniec
rozdajesz.
Ale taksa z Kalinią fajna akurat jest.
i zawrotka.
Siemano Pinito. O, kto tu przyszedł? Dzięki Pinito za 29 miesięcy, pozdrawiam. Dzięki, dzięki wielkie. Co tam Pinito? Ej, więcej starana zadałem, czekaj.
Bez kitu, najlepsza zmiana w tym patchu
Masz perka na taran?
Nie mam, lecz to jest kwestia tego, że on był tyłem i pod kątem, to w trakie za więcej wchodzi, a ja byłem przodem, nie?
to naprawki.
I nie uderzyłem trakiem, tylko kadłubem. Ja nie wiem, czy widzę Golda zobaczę dzisiaj jeszcze. Ej, w takim tempie.
Ale zapierdalam tym podczatem.
Mogłeś stawkę zwiększyć <laughs> na 1K chociaż.
<laughs> Skitu.
Specjalnie fioletowy turbo nawet załadowałem tego podczatu.
No nie wiedziałem, ile będziemy przegrywać, no, ogólnie.
A teraz w tym onslocie jest fioletowy cichy, tak? Widziałem gdzieś.
Bo, nie wiem, gość, który wpadł na to, to nie wiem, szczerze.
To jest mocno, nie?
Niezbyt mądry jest raczej.
Ale co? Że co?
Że fioletowy cichy jest za obli do kupienia,
No, ja już mam.
Ale 4 baczaty na bitwę, to dawno no nie widziałem takiego MM-u.
za onslaught. A, okej.
No to chyba w 2K18 roku.
No ale to w pierwsze dni tam będzie rzucasz.
Czekaj, może lodówę? Jakoś ten? Nie będzie się bić.
Trapa rób. No jak ten koń tu podbije, a my tu na trapie w trzech będziemy, to to jest koniec, nie?
Oj. <laughs> Oj, pan Conqueror tutaj chyba zaraz.
<laughs>
Dobra, czekajcie, dojeżdżam.
<laughs>
Chodź, chodź, CZ. Jest easy, musisz piknąć najszerzej.
No tak, ja wiem, no.
Dobra.
Pikuję po prostu.
Oj, panie Conquerorze, o nie, co pan
Dobra. Oj.
O
robi?
Kto panu to tak spierdolił?
nie, panie Conquerorze, oj, oj, oj,
<laughs>
Ej, szczerze?
oj, oj. Górą chyba,
Bo nie widziałem.
Nie, we trzech donatów puszczujemy w tych frajerów tam.
nie?
A, no dobra, no.
Tam fajnie, bo ma VKK, która nam wypycha, więc nas nie spotną na dojeździe.
Chyba jakbyś nagrywał samo audio z tego.
Więc spotną.
A nie chcemy strzelić teraz?
Ej,
Ich, bo oni tak
Nie,
ta,
pikują.
jedziemy, jedziemy, jedziemy.
ja strzelam.
Co ty?
Takim.
Ja też chyba.
Dobra. Franek tam pojechał, poczuł krew.
Z rama wjeżdżam, kurwa.
Franek jest jak rekin. <laughs> Czekaj.
<laughs> Tak, ale od tyłu.
RHM zajmuje heala, ty.
Ręki od tyłu, stary. Pyk.
A pa, prawy, lewy? Dobra, to chłopie na prawym grać można.
No, dopóki nie musisz strzelać w coś, co ma armor, to tak.
No ta no.
Się w sumie, jak kiedyś były pomysł Pro Ligi, to tam często ludzie na tych batach z prawego zapinali akurat.
FV spotnąłem. Tam często ludzie na prawym jechali. To.
A to całkiem normalne było akurat, nie? Bo to tam nie będziesz...
Jeszcze bo ciężko się tak w pełnym ruchu, jak 70 na godzinę jedziesz, to tak mierzyć też pestunie w snajperskim, no.
Tak, to wiesz, to nie o to chodzi, nie? Bo tam jakby też wiadomo, jaka meta była, że...
No jak masz pełną pechę na boku, to jest jeszcze okej, gorzej jak ktoś, wiesz, w WHTK taką wolną pestkę mierzy prawym, to to jest już przypał delikatny.
No to o to chodzi, nie? Właśnie, nie? Że to zależy co.
Ja chwilę zajmę, bo tego lighta tam.
Mam warto pod bekę.
Jadę po bacika. Każę mam 4 pestki.
Ten 3 to jadę z tobą.
Ja ci dam dwie.
Chodź.
I to mi się wydaje, że aż nadto mamy pocisk.
No dawaj, dawaj. Idę go szukać. O kurwa. Dobry, Pawełku. Dasz mi jedno?
Kurwa, i pan Paweł.
Kończę go.
A, ale dobił. Siema Kleos, witam, dobry dzień. No właśnie jedną, pierwszą bitwę dzisiaj tylko przegraliśmy, bo pierwsza to tak wiesz, na rozgrzeweczkę. Pchany przez Franka.
Boostuję ci.
Ja jestem tym typem, który chciałby popchać, ale kurwa jeszcze no niestety <laughs>
Wiem, gdzie. <laughs>
Ty, bo
nie
O, coś jest przed
ty...
domaga, nie?
nami.
Dobra, okej, wjeżdżamy.
Dobra, kij w nich, kij w nich. Parkujemy tutaj.
<laughs> Podoba mi się to tak sobie.
Niż.
<laughs>
<laughs> Się podoba, nie?
Frog, frog, lecę, frog.
Ja do lewej się schowam.
O nie, zobacz mi.
Macie przestrzał? No traka dostał.
Franek! Się
Dobra.
Dobrze jest.
dyndasz.
Ja shieldowałem.
Się dynda ten Franek, no.
Ja ładuję.
Ja tutaj zrobię wychylenie delikatne, sprawdzę co jest 5.
Ale ja też reload sobie kliknę.
Miałem 15.
Ale fajna to mapa, nie?
Ja chcę piknę w plecy.
Po tych zmianach. Turla się tako.
No, jakby ta mapa była tragiczna moim zdaniem, ta strona, nie? Bo tu jakby grałeś, jakby
Była obrzydliwa, no.
To była...
strzelałeś się po prostu na heady, nie? Jakby to było tak, kurwa, tragedia.
Ale ta góra też była paskudna. Chodź bliżej Franek, to będziesz miał reload krótszy.
Najgorsza mapa w to było.
Tak, ten side by side, czy jakoś tak się to nazywa.
<laughs> Się trzyma za siusiaka teraz trzeba.
Ja nie wiem, czy to mam w sumie na bacie.
Słab zarówkę.
No i to ci tam wyświetla. Nad pociskami ci wyświetla.
Tak.
Tak, Pawelos, cześć.
To nie mam. Albo mam
Dobra, ja
No już macie
to
mam pechę.
pestki?
wyłączone.
Tak. Jedziemy po coś?
Za 3 sekundy. Wiedźmy w tych,
Dobra,
To chodź, jedziemy po to.
wiedźmy w tych, wiedźmy w
jadę.
Tak.
tych. E5 jest na dwójkę.
Tak, chodź.
No i to ja na dupkę wjeżdżam.
Kogo wkusujemy?
To ja się rozpierdolę. E5.
Na pionę, co? Dawaj. Podjeżdżam. Kurwa, tym plusem jebanym. Kończ, Jacula, kończ.
Kończę, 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 kończę.
My tego już dajemy. Kończę wariata.
Jak pada?
Peskę BZ potrzeba.
Ja też kadę.
Dobra, już kończę już sobie. Jak ściągnę Przemka na Pluton, to daję 20 giftów. Walec screenshota, nie? Dobra, chciałem szubi. Robię screenshota i do Przemka wyślę.
No i 10
Przemek, wyślę ci
Mam
giftów dla Przemka i...
połowę.
spota, mam spota.
<laughs>
Spoko, że znowu gadamy to samo. Weź spierdzielę.
Fajnie, Artie Hunter, że słowo się rzekło.
O kurde.
Nie, dzisiaj nie, Szubi.
Całe szczęście. Dobra, jak pancer spizdował, może jechać.
Może ograniczenie jest jakieś. Może maksymalnie 10 można kupić. Nie wiem szczerze, jak to wygląda dokładnie.
Ty jakim chujem, to... O, dobra.
Już ci dał? O nie.
Wiesz co? Ja chyba...
Zawrotkę i po 2
Chyba
Ja chyba
siódemki ciśniemy, nie?
nawrotka, cancel, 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 cancel.
zawrotkę robię i w siódemkę więc.
Cancel cola.
Oj, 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 jeszcze baz mnie. No.
To chyba będzie kolejna porażka. Postaram się ci przysłonić. Stój, stój, stój tu, Franek.
Ej, bo oni jadą zaraz.
A, pikują.
Góra nas zaraz piknie.
Jak my tą bitwę wygramy. Maksymalnie chyba 10 ticketów można kupić.
To nie wiem, jak my to wygramy, ale...
Bardzo możliwe, że maksymalnie dychę można kupić. Jest taka opcja.
Ja te pojedynce może też ściągnę. Jakieś coś w ten deseń.
Udę zaraz piknie, no właśnie.
O, na mnie na razie, celuję.
Że ja tego Budesa chyba mam kontrę.
Dałem jedną. Nie, Hori pikuje z chwilą. Oj, oj, oj.
Nie, co to jest?
Nie udało się.
Że oni całym teamem Hilla grają?
Panowie!
Co to ma być w ogóle? CS5.
Panowie, bo kolejne losowanie będzie chyba golda. <laughs>
Nie miałem spota.
Nie no, porażką nie można skończyć, szczerze, nie?
Oni specjalnie wam przepieprzyli tą bitewkę, żebyście mieli kolejne losowanie na goldzika.
Tak właśnie było. Tak sobie pomyślałem.
Okej.
Tak zobaczyłem, tak jak pancerz powiedziałem.
No cóż no. Zakończone porażką. Kiedyś się zbierzemy na pluton 100% WR. W sensie nie 100%, tylko żeby zrobić bilans. Fajny.
No ale to trzeba dłużej byłoby grać, żeby to miało znaczenie, no.
No.
Win streaka 100 bitew z Tachą.
<laughs> Grasz 50 bitew na przykład, nie? I z tego WR.
Ciekawe.
Albo właśnie pod streaka, no.
Za każdą porażkę reset.
Jest to jakaś myśl, no. Jeszcze wytargać może spokojnie. No. No na pewno nie tak.
Może nie takim szalanym, ale...
<laughs> To zrobi, nie? Nie no.
Ja tak patrzę, on chyba też chce dać takiego golda.
On chyba też chce oddać tego golda, nie?
W sensie ja bardzo chcę dać te 500 golda dla widzów, wiesz? I tyle, jakby...
Ja jeszcze wierzyłem w zwycięstwo, ale już przestałem.
Stwierdzili, że
Nie, ja po prostu chcę dać golda bardzo, no.
nie możesz być takim sknerusem, dusigroszem, musisz troszeczkę dać od siebie też.
Tak.
Daj trzecie losowanko.
Troszkę tutaj dobro od Kecaja dla widza. Aż pierdolę, coś co znowu ode mnie.
Planowałem sobie streamka zrobić dłużej, nie? Ogólnie.
Już sobie poplanowałeś?
No.
Top 10 planów.
Oho.
Się skończyło.
Dobra, to dzięki za grę.
Dzięki, Franek. Ja się jeszcze kiedyś na pewno złapię na taki plutonik
Dziękujemy.
No.
potężny.
W sumie nie pamiętam, kiedy się ostatnio tak dobrze bawiłem, grając w czołgi.
A widzisz, a widzisz.
W sumie.
Ogólnie to myślę, że wieczorem jeszcze losowanko zrobię na Goldę, bo teraz przegraliśmy, ale już nie będzie czasu.
Jak na takim plutonik. Ty. Ej, ej.
To cześć, to cześć. I dzięki za
Na razie,
Dobra.
pluton.
do zoba.